Hello, hello! Dzisiaj trochę inaczej, dlatego że zaczynamy nowy temat albo nawet nowy cykl. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Będziemy mówić o nutkach, o zapisie nutowym, czyli notacji muzycznej, o tym dlaczego w ogóle, po co, jak to robić, o nazwach dźwięków, potem o akordach i tak dalej, i tak dalej. Coraz bardziej ambitnie, ale zaczynamy od podstaw. Dlatego jeżeli jeszcze nie wiesz praktycznie nic o notacji muzycznej, o tym, jak zapisywać nuty oraz jak się posługiwać tym magicznym językiem, który wygląda trochę jak szyfr, no to zapraszam. Muzyka jest jak język i tak jak w języku mamy literki, które nam budują słowa, które budują zdania, które budują historię, tak samo jest w muzyce. Mamy nutki, czyli pojedyncze dźwięki, które mają swoje nazwy, z których można układać zdania oraz utwory i w ten sposób opowiadać historię. Ogólnie zastanawiałam się, jak to zrobić, czy Wam tylko opowiedzieć o tym, jak na pianinie odczytywać nuty, czy też zająć się tą taką techniczną, powiedzmy, stroną z zasad muzyki ze szkoły muzycznej, czyli nutki na pięciolinii i takie sprawy. No i stwierdziłam, że jakby poruszę oba tematy. Więc zaczniemy sobie od tego, że celem notacji muzycznej jest utrwalenie muzyki w piśmie. Czyli to, co śpiewasz, tururururu, może być przeniesione na papier i potem ktoś inny, kto nie słyszał tego, jak śpiewasz, może zaśpiewać dokładnie tak samo, dlatego że przeczyta ten zapis nutowy. I właśnie ten zapis nutowy to są po prostu nuty oraz inne znaki graficzne, które umieszczone są na pięciolinii. I za pomocą tych nutek określamy cechy dźwięku. Cechy dźwięku to są na przykład jego wysokość, jego czas trwania, czyli czy on jest długi, czy krótki, jego tempo, czyli relacja długości dźwięku do minuty, do naszego rzeczywistego czasu, jego głośność poprzez odpowiednie znaki graficzne, takie jak piano, albo forte, albo mezzo piano, albo mezzo forte oraz jeszcze między innymi na przykład artykulację, czyli w jaki sposób ten dźwięk powinien być wydobyty. To wszystko będzie pokazane na pięciolinii za pomocą nutków oraz innych znaków graficznych. Zaraz do tej pięciolinii wrócimy, ale na początku chciałabym zacząć od rozróżnienia czasu trwania dźwięków, czyli dlaczego niektóre nutki są puste w środku, niektóre są pełne, dlaczego niektóre mają chorągiewki, a inne nie mają nawet pałeczki. No i to wszystko właśnie ma znaczenie.
Największa, najdłuższa z nut to jest cała nuta. Tę całą nutę liczymy jako 4, czyli raz, dwa, trzy, cztery. To jest czas trwania całej nuty. Cała nuta zawiera w sobie dwie półnuty i je liczymy na dwa. Raz, dwa, raz, dwa. Potem mamy ćwierćnuty. Każda półnuta zawiera w sobie dwie ćwierćnuty, a każda cała nuta cztery ćwierćnuty. Ćwierćnutę liczymy na raz, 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 raz. I jak możecie się już domyślić, <laughs> możemy tak iść prawie w nieskończoność. Natomiast, żeby nie powariować, będziemy tylko zapoznawać się z ósemkami, szesnastkami i ewentualnie 32. Także ósemki są kolejną wartością rytmiczną, połowę krótszą od ćwierćnuty. Te możemy liczyć raz i dwa i trzy i cztery i. To są nasze ósemeczki. Potem mamy szesnastki. Nie wiem, jak się szesnastki liczy, bo są tak malusieńkie, ale generalnie ja powiem tararara, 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 tararara. Także to będą szesnastki, czyli po dwie na każdą ósemkę, po cztery na każdą ćwierćnutę, po 8 na każdą półnutę i 16 szesnastek mamy w całej nucie. Generalnie te nazwy polskie są trochę głupie, bo nic nam nie mówią. Natomiast w języku angielskim jest to dosyć logiczne, dlatego że mamy whole note, czyli pełną nutę, potem mamy half note, czyli półnutę, potem mamy quarter note, czyli 1/4 nuty i potem 1/8, 1/16, mamy eighth, 16th, 32nd i to jest jakby dokładnie tak jakby odwzorowanie matematycznych ułamków, czyli jedna cała, połówka, 1/4, 1/8, 1/16, 1/32. Jak widzicie, cała nuta jest po prostu tylko pustą główką, półnuta ma laseczkę, ćwierćnuta jest pełną główką z laseczką, ósemka pełna główka z laseczką i jedną chorągiewką i potem im bardziej dzielimy na mniejsze wartości, tym więcej chorągiewek jest. Czyli na przykład 32 ma 3 chorągiewki, 64 będzie miała 4 chorągiewki. 128 będzie miała 5 chorągiewek, już takich nutek nie będziemy raczej grać, bo byśmy oczopląsów dostali. Więc nie ma sensu. Trzeba jeszcze powiedzieć, że każdej z tych wartości rytmicznych, bo to są wartości rytmiczne, odpowiadają pauzy o tych samych wartościach rytmicznych. Czyli mamy pauzę całonutową, pauzę półnutową, pauzę ćwierćnutową, pauzę ósemkową, szesnastkową, trzydziestodwójkową i tak dalej, i tak dalej. Pauzy to jest cisza w muzyce, czyli moment, w którym dany instrument, głos nie wydaje dźwięku. Ale wracając teraz do pięciolinii, umówimy się, że będziemy korzystać z całych nut, żeby jak najmniej rysować. <laughs> Pięciolinia składa się z 5 linii, na których będą uszeregowane dźwięki według wysokości. Będziemy je rozróżniać w ten sposób, że im wyżej na pięciolinii, tym wyższy dźwięk, a im niżej, tym niższy dźwięk. Ta różnica wysokości jest relatywna, czyli tylko względem siebie, dopóki nie narysujemy klucza. Klucz ustala nazwy dźwięków na konkretnych liniach, czyli bez klucza nie wiemy, jaki to jest dźwięk. Klucz wiolinowy jest kluczem z rodziny G, dlatego jego początek określa wysokość dźwięku G. Tak się przyjęło, że klucz wiolinowy jest najbardziej popularnym kluczem na całym świecie, obok klucza basowego. Tu jest dźwięk C, tutaj D, tutaj E, tu F, tu G, tu A, a tutaj H. Kolejny dźwięk będzie powtórzeniem dźwięku pierwszego, czyli znowu dźwiękiem C. Będziemy iść w górę po kolejnych dźwiękach, dalej będzie znowu D, E, F, G, A, H, potem znowu C. Narysowałam tą linię dodaną u góry oraz u dołu, dlatego że właśnie w ten sposób zapisujemy dźwięk, który wykracza brzmieniem, wysokością poza pięciolinię. Czyli po prostu dopisuje się linie dodane, górne lub dolne. I w ten sposób dźwięk F na przykład leży na pierwszym polu, dźwięk A leży na drugim polu, dźwięk C najniższy leży na pierwszej linii dodanej dolnej, dźwięk C najwyższy leży na drugiej linii dodanej górnej. W ten sposób będziemy określać ich położenie na pięciolinii. I teraz ja jakby to jest wszystko, co mogę Wam powiedzieć. Tego po prostu trzeba się nauczyć. Czyli wydrukować sobie z internetu papier nutowy. Możesz wpisać w Google papier nutowy albo music paper i po prostu sobie wydrukować. Potem ćwiczyć rysowanie klucza. To jest klucz wiolinowy. Tu jest klucz basowy. On określa wysokość dźwięku F i jest przeznaczony dla niższych dźwięków, takich, które są poniżej C skreślnego, czyli w nomenklaturze amerykańskiej C3. Potem na takim papierze możesz ćwiczyć rysowanie nutek. Możesz nawet poprosić kogoś, żeby tak randomowo porysował nutki na różnych polach i liniach, a ty na przykład będziesz taki sobie test robić i będziesz zgadywać, jakie to są nazwy. W sensie nie zgadywać, tylko wiedzieć. <laughs> Trzeba się tego nauczyć. A teraz przechodzimy do pianina. Jak przyjrzysz się klawiaturze fortepianu czy pianina, to zobaczysz, że składa się ona jakby z pewnych takich powtarzających się grup. Ten schemat, to co się powtarza, to jest 12 kolejnych dźwięków. 12 dlatego, że liczę od razu klawisze białe oraz czarne. Na początek zajmiemy się tylko klawiszami białymi. To są właśnie te odpowiadające nazwom dźwięków C, D, E, F, G, A, H, C. To ugrupowanie tych 12 dźwięków albo tych 8, które teraz wymieniłam, to będzie tak zwana oktawa.
Oktaw na fortepianie mamy chyba 7 pełnych, tak mi się zdaje. Oktawa to również interwał, czyli odległość dźwięków w muzyce. Oktawa to jest odległość 12 półtonów. Dźwięk ósmy powtórzony ma tę samą tak zwaną jakość dźwięku. Ma ten sam charakter dźwięku. Jest dokładnie zdublowaniem częstotliwości tego dźwięku niższego. Czyli jeżeli A położone na drugim polu na pięciolinii, które tam wcześniej rysowaliśmy, oraz A na tym klawiszu ma częstotliwość 440 Hz, to dokładnie oktawę niżej A będzie miało częstotliwość 220 Hz, a to samo A oktawę wyżej będzie miało częstotliwość 880 Hz. Mamy też inne interwały, ale o tym w następnym filmie, bo to jest bardzo duży, poważny temat, który trzeba też osobno potraktować poważnie. No i znowu, tych nazw dźwięków należy się po prostu nauczyć. Czyli trzeba wiedzieć, że w tym miejscu jest C, w tym miejscu jest G, w tym miejscu jest F, w tym miejscu jest H. Będzie to niezbędne do tego, żeby potem budować interwały, żeby potem budować trójdźwięki, czyli akordy i żeby potem grać <laughs> jakieś piosenki. Jeżeli masz w domu pianino, keyboard, cokolwiek, no to usiądź do tego i po prostu zacznij się uczyć nazw tych dźwięków. Jeżeli nie masz, to możesz sobie włączyć, są takie programy, jakieś piano online, virtual piano czy coś takiego. Są też aplikacje na telefony, są aplikacje na tablety, iPady, różne sprzęty, dlatego można znaleźć bardzo łatwo taką klawiaturę i sobie trenować. To są takie podstawy. Zachęcam bardzo gorąco do nauki, bo to się naprawdę, obiecuję, przyda podczas kolejnych lekcji o akordach oraz potem o na przykład pisaniu piosenek. Dlatego zachęcam do ćwiczenia i powtarzania i zachęcam też oczywiście do lajkowania, subskrybowania, komentowania, udostępniania. Mam fajną grupę też na Facebooku. Zapraszam serdecznie. Mam tam lekcje z emisji głosu oraz live'y w każdy poniedziałek o 21:00, na których czasem jest na przykład Q&A i możesz zadać swoje pytanie, które Cię gniecie i nie masz kogo zapytać, to ja Ci chętnie odpowiem. Zapraszam też do odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku, na mojego Instagrama oraz na moją stronę gosiasacala.com. Kochani, trzymajcie się ciepło, ćwiczcie dzielnie, buziaczki, pa pa!